Czy to jest karton pełen brainrotów? Tak! <laughs> To są, słuchajcie, squishy niespodzianki, brainroty z Biedronki. Ja zauważyłam je na TikToku, jakie ludzie kupowali i otwierali. Pełno było tych TikToków i w ogóle gdyby nie TikTok, to ja bym nawet nie wiedziała, że one są w Biedronce, bo w żadnej mojej Biedronce ich nie widziałam. Nigdzie ich nie było. A w waszych Biedronkach one były? Ktoś je w ogóle widział? Czy to tylko dla wybranych osób są te brainroty? Ja je sobie zamówiłam po prostu przez neta, były trochę droższe, ale no trudno, nie? <laughs> No odcinek trzeba nagrać. I teraz słuchajcie, wylosuję jednego brainrota, którego otworzę i to będzie oznaczało, że jakby istniał świat brainrotów, to takim brainrotem właśnie bym była w tym świecie. Więc uwaga, uwaga. Chwila prawdy. Jakim brainrotem jest Miss Gaga? Nie. Oczywiście, że musiało się trafić coś małpowatego. Boże! Brr, brr, patapim! Ale się Porto na mnie patrzy, co ja robię. <laughs> Że mnie odkleiło. Zobaczcie, one są normalnie, no squishy, nie? Można zgnieść sobie brainrota. Ale fajnie się zgniatają, całkiem spoko. O, ale cuchnie. I moja ręka teraz też cuchnie. A ja muszę ich odłożyć chyba jeszcze z 15.
Poznaj najbardziej zwariowanych ulubieńców internetu! Pufciaki! Italian brainrot! Italian Brainrotano! A co jest najlepsze, to moja ciocia chyba od 20 lat mieszka we Włoszech i jak jej się pytałam o brainroty, to ona nawet nie wiedziała, o co chodzi. Ale to może dlatego, że po prostu jest boomerem.
<laughs> Ciężko powiedzieć. O! O! Krowa!
La Vaca Saturno Saturnita!
<laughs> Jaka głupia nazwa w ogóle. Jak to wygląda? To wygląda jak jakieś, nie wiem, ludzkie nogi. Zobaczcie, fuj, jakieś takie nawet paznokcie mają. Ble. <laughs> Obrzydliwe to jest. I jeszcze, słuchajcie, cuchnie, nie?
Tych brainrotów jest 13 w kolekcji do zdobycia, w tym jest też jeden rzadki. O, taki ziomek, ale nie wiem, ja go ogólnie nie znam, ale ja ogólnie nie znam za bardzo tych brainrotów, w sensie no, znam, wiecie, te takie najbardziej popularne, ale żebym jakąś wielką fanką brainrotów była, no to nie jestem, <laughs> bez przesady. <gasps>
Tak! O nie! Nogi mu złączyli! No nie! On ma zamiast trzech nóg ma jedną! Biedny tralalelo, tralala! No nie! Jak trafię takiego drugiego, to mu rozetnę te nogi, dobra? <laughs> Patrzcie na to. <laughs>
O nie! Dobra, ten mi się podoba aktualnie najbardziej, nie? Najlepszy jest. Ale jak mu jeszcze rozetnę nogi, to w ogóle będzie super. To będzie pierwsza klasa. Nie ma co ukrywać, te brainroty przypominają mi trochę takie brainroty z Chińczyka właśnie. Więc jeżeli w ogóle chcielibyście na przykład kolejny odcinek, gdzie otwieram typowo brainroty z Chińczyka, może pójdę właśnie do jakichś Chińczyków, poszukam, zamówię coś jeszcze z jakiegoś Temu, czy tam Sheina, Sheina, AliExpress, to zostawcie tutaj 5000 łapek w górę i wtedy nagrywam typowo brainrotowo-chińczykowy odcinek. I mamy... To jest ten rzadki! Boże, on wygląda jak wkurzona miś Gaga, kiedy byłaby dziadkiem. Roberto! Unikalny Roberto! Ale to nie jest z Roberto, to jest miś Gago z Gago! Wkurzona i łysa miś Gaga. <laughs> No typowo, nie? Ale ogólnie całkiem spoko, bo żadnej powtórki nie mamy. Ja kupiłam chyba 16 tych opakowań brainrotów, więc... Balerinka kapucinka! O Jezus! Oh my god!
A, jesteś moim crushem, kocham cię, napij się z mojego kubeczka, wypij mój mózg.
Odkleja mnie zdecydowanie. Ej, dobra, balerina kapucina się najlepiej zgniata. <laughs> Co ja robię ze swoim życiem? <laughs> Nie mam pojęcia. Ale to wygląda, ten jej łeb, to nie wygląda jak kawa tutaj, tylko jakby to, nie wiem, jakaś krew była ze śmietanką, no. <laughs> Uwaga, uwaga, kto będzie teraz? Uuu, czy on tutaj trzyma balerinę kapucinę w dłoni? To jest Fruli Frula. Ogólnie sprawdziłam na opakowaniu, bo tego to nie wiedziałam, jak się nazywa. W sensie znam go z wyglądu, ale że się nazywa jakiś Fruli Frula, to nie miałam zielonego pojęcia. No dobra, ten się tak zgniata po prostu normalnie. W porównaniu do baleriny kapuciny to ona dużo lepiej. Jak już otworzyłam tyle tych brainrotów, to tu tak cuchnie, słuchajcie, tak cuchnie. Takim gumą, plastikiem śmierdzącym, pianką jakąś montażową, że to jest tragedia, nie? <gasps> Tung tung sahur! <laughs> Aż się lampka zapalała i gasiła w ogóle, ale tung tung sahur wjechał. Tung tung sahur! <laughs> Ale on wygląda jak parówka tutaj, albo bardziej nawet nie parówka, jak kiełbasa, albo taka kiełbasa kloc. Dziwny jest, zobaczcie na jego twarz. Taki niby wesoły, ale ma trochę szalony wzrok. Tung tung sahur, zmiażdżę cię!
Dobra, ale jeżeli to są, wiecie, squishy do tego, żeby je gnieść, nie, to po prostu to jest tragedia, bo cała ręka ci od tego śmierdzi, nie? Ty jakby nie chcesz ich w ogóle trzymać, bo one cuchną. To jest akurat turbolipa, nie? Jakby mogli to zrobić trochę lepiej. O! To jest... Nie wiem, jak się nazywa, czekajcie, ja se sprawdzę. Tu są podpisane wszystkie. Burba... Co? Burbaloni Luli Loli? A nie powinien być coś z kapibarą nazwa? Przecież to jest kapibara. Może oni te nazwy to sobie jakieś tutaj wpisali randomowe, bo serio się tak nazywa? W ogóle <laughs> jak ma źle zęby zrobione, zobaczcie to. No, nie ma co ukrywać, jesteś trochę kapibaro krzywa, nie? Jakby <laughs> trudno, jesteś trochę krzywa. Dobra, kto tu będzie? Czy da radę tak wyczuć? Powiem wam, dałoby radę na pewno tego wyczuć, bo on jest taki kształt ma zupełnie inny, nie? Więc tralalelo, tralala można na pewno wyczuć, ale ogólnie inne to powiem wam ciężko, nie? Aha, no właśnie, no totalnie, totalnie nie domyśliłam się, że to będzie ten sam. Jakby to równie dobrze mógłby być też i ten, i jakiś tam ptak czy coś, bo wiecie, niby można pomacać te opakowania, ale ciężko stwierdzić. No, ten też ma krzywe zęby. I ma, też ma łapy złączone, ojej, ja biedny. Zamiast czterech nóg ma tylko dwie. A czego mi jeszcze brakuje? No ogólnie to jeszcze kilku mi brakuje, więc... O, jest obrzydliwa małpa! Ta szympanzoni, bananoni czy jakiej tam. Dobrze, że tego jako pierwszego nie trafiłam, bo to jest taka już typowa małpa, bo tamten to jest taki no trochę drzewo małpa, coś takiego, ale to już jest, wiecie, to już jest hardkorowa małpa. I w ogóle nie, no jej ryj strasznie wygląda, nie? Jakby szczerze, ja obetnę ten łeb, bo banan jest fajny, wiecie, ale łeb jest niefajny. Ja go obetnę. O, zobaczcie, wygląda dużo lepiej, prawda? Ej, czekajcie, teraz można zrobić tutaj dziurę. Czekajcie, tu można zrobić dziurę. O. Czekajcie. <laughs> Dużo lepsze, ludzie, dużo lepsze. <laughs> Nie, co ja zrobiłam w ogóle. Odkleiła mnie, ale zobaczcie, jak fajnie wygląda. Pierwszy raz mogłam się zemścić na małpie, nie? Mogłam ją po prostu pociąć. No nie, najgorszy jaki może być, naprawdę. Już wolałabym tą małpę, to chociażbym kolejną obcięła. Ten jest najbardziej nudny ever. Halo! No nie! Kolejna małpa! Dobra, to już tej nie będę obcinała. Niech ich zostanie taka, jaka jest. A w ogóle zobaczcie, jak ten ładnie stoi, widzicie? Czekajcie, można tak ułożyć? Chcę zrobić wieżę z brainrotów. O. No. No stój, proszę!
O nie, tu coś wyczuwam, jakby znowu był ta kapibara w kokosie. No nie! No jakby halo, no! Ja jeszcze nie mam wszystkich. Ja wiedziałam, że trochę będzie powtórek, no bo wiecie, ich jest 13 w kolekcji, ja miałam 16, więc miały być prawo jakieś powtórki, ale już wystarczy, no! Jest! Czy jakoś tak. <laughs> Ej, powiem wam tak, kusi mnie, żeby to obciąć, nie? Użyłam raz nożyczek i już <laughs> chcę je używać cały czas, żeby mu na przykład trąbę odrąbać, nie? Ej, dobra, ten fajnie wygląda, fajne ma kolory, fajnie ma zrobionego tego klapka, jest naprawdę jakby spoko i jeszcze stoi! On sam stoi, czy wy to widzicie? Miś Gaga wkurzona też sama stoi. Zostały mi dwa opakowania i chyba brakuje mi dosłownie właśnie nie, trzech mi brakuje, bo tego mi brakuje. Bombardilo Krokodilo jeszcze nie mamy, no właśnie. I brakuje mi jeszcze tego Cappuccino Assassino. No nie, no to dwóch fajnych mi brakuje. I co? I nie trafię Nie! Głupi ptak! Albo chociaż niech będzie drugi tralalelo tralala, to nogi obetnę, no, bo temu jednemu nie będę nóg obcinała, bo mi szkoda, ale jakby była powtórka, to bym obcięła. Coś długiego tu jest, ale nie, chyba tralalala to nie jest. To jest, moi drodzy, no nie, akurat tego najmniej chciałam z tych, których mi brakuje. Żabo opona, no. O Jezu, ale lipa. Na pewno mi jakiś jeszcze nie został? Może coś pominęłam, poczekajcie. Tu tyle tych opakowań. Naprawdę? Nie ma?
Nie ma, nie ma! Was też nie będzie, jeżeli nie zasubskrybujecie tego kanału. <laughs> Skończycie tak, że Aga obetnie wam głowy nożyczkami. <laughs> Tak jak mi.